Stwórz klimat z Gree. Wersja podstawowa Split. Pompa ciepła z instalacją ogrzewania płaszczyznowego dzięki stosunkowo niskiej temperaturze wody zasilającej pozwala na uzyskanie najwyższej efektywności, a ciepło w budynku jest dostarczane równomiernie na drodze komfortowego promieniowania. Instalacja płaszczyznowa daje możliwość zarówno ogrzewania, jak i chłodzenia budynku, a dzięki dużej bezwładności pozwala na długie utrzymywanie ciepła oraz brak gwałtownych zmian temperatury. Pompa ciepła służy również do przygotowania ciepłej wody użytkowej. Rozbudowanie systemu pompy ciepła z instalacją płaszczyznową o układ z zasobnikiem ciepłej wody użytkowej umożliwia ogrzewanie budynku oraz przygotowanie ciepłej wody użytkowej na potrzeby domowników. Doposażenie układu w klimakonwektory gwarantuje wydajne, równomierne i komfortowe ogrzewanie z dużą bezwładnością oraz efektywne i szybkie chłodzenie, a wykorzystanie ich do chłodzenia latem zamiast instalacji płaszczyznowej pozwala uniknąć efektu zimnej podłogi i ryzyka kondensacji wody na podłodze. Dla maksymalnej niezawodności działania ogrzewania w każdych warunkach pompa ciepła może współpracować z dodatkowym szczytowym źródłem ciepła, wspomagającym pompę ciepła w skrajnie niskich temperaturach zewnętrznych. Ekologiczny czynnik chłodzący R32. Wszystkie pompy ciepła Gree pracują z użyciem czynnika R32, bardziej ekologicznego niż wciąż wykorzystywany na rynku R410A. Cechuje go m.in. mniejszy wpływ na efekt cieplarniany. Fotowoltaika. Kolejnym atutem pomp ciepła jest możliwość połączenia z instalacją fotowoltaiczną. Dzięki takiej konfiguracji w wyjątkowo oszczędny sposób czerpią całkowicie czystą i naturalną energię ze słońca. To czyni działanie pompy ciepła jeszcze bardziej przyjazne środowisku. Energooszczędność. Użytkowanie pompy ciepła Gree to znaczna energooszczędność. Ciepło z otoczenia jest całkowicie bezpłatne. Jedyny koszt eksploatacji stanowi energia elektryczna używana do zasilania pompy ciepła. O stosunku tych wielkości mówi współczynnik efektywności grzania COP. Dla pomp ciepła Gree Versati 3 wynosi on nawet 5,0. Oznacza to, że do 80% ciepła wykorzystywanego do ogrzewania budynku czerpiemy ze środowiska i nie płacimy za nie wcale. Ponadto modele Versati 3 charakteryzują się najwyższą klasą energetyczną A+++. Niezawodność. Praca w szerokim zakresie temperatur. Urządzenia Gree Versati mogą pracować w skrajnych temperaturach zewnętrznych. Dla ogrzewania jest to przedział od minus 25 do plus 35 stopni Celsjusza, a dla chłodzenia od plus 10 do plus 48 stopni Celsjusza. Dzięki temu możliwa jest praca w każdych warunkach polskiego klimatu.
Wbudowane grzałki. Pompy ciepła typu split wyposażone są w szczytowe grzałki elektryczne wykorzystywane w okresach skrajnie niskich temperatur. Urządzenie umożliwia dwustopniową regulację ich mocy oraz wybór logiki pracy. Zapewnia to wydajne ogrzewanie oraz przygotowanie ciepłej wody użytkowej w zasobniku z grzałką praktycznie w każdych warunkach. Pompy ciepła Gree Versati 3 objęte są 5-letnią gwarancją. Dzięki temu są liderem na polskim rynku w zakresie długości gwarancji. Świadczy to o niezawodności urządzeń. Zapewnia to użytkownikowi spokój na długie lata i potwierdza wysoką jakość urządzeń Gree. Dwustopniowa sprężarka. Modele Gree Versati 3 wyposażone są w nowoczesną i innowacyjną dwustopniową sprężarkę rotacyjną, dzięki której układ może pracować w skrajnych temperaturach zewnętrznych. Rozwiązanie to znacząco podnosi efektywność pracy urządzenia, niezawodność oraz energooszczędność. Tygodniowy harmonogram pracy. Wyposażenie pompy ciepła Versati 3 w tygodniowy harmonogram pracy pozwala na programowanie automatycznej pracy urządzenia w różnych godzinach i dniach tygodnia, dostosowując działanie urządzenia do najkorzystniejszych taryf energii elektrycznej. Umożliwia znaczące ograniczenie kosztów eksploatacji pompy ciepła. Szerokie opcje sterowania. Pompy ciepła Gree oferują w standardzie szerokie możliwości sterowania. Użytkownik może regulować temperaturę wody obiegowej lub wartości temperatury pokojowej. Ponadto urządzenie w komplecie posiada sterownik dotykowy, moduł Wi-Fi oraz oferuje opcjonalne możliwości podłączenia zewnętrznego termostatu lub zintegrowania z BMS. Rozwiązania split i monoblok. Klient w zależności od potrzeb i dostępnej przestrzeni montażowej ma do wyboru urządzenie typu split lub monoblok. Urządzenie typu monoblok charakteryzuje się zwartą budową, łatwą instalacją i wymaga montażu jednostki tylko na zewnątrz budynku. Split natomiast posiada szerokie możliwości prowadzenia instalacji i rozmieszczania jednostek oraz nie wymaga wyprowadzania instalacji wodnej na zewnątrz budynku. Funkcje: sterownik przewodowy, sterowanie Wi-Fi, regulacja pogodowa, szybka, gorąca woda, tryb chłodzenia, tygodniowy programator.